Owiń wiadro drutem. Ten prosty sposób sprawi, że twój dom zachwyci każdego gościa. Na początek weź średniej wielkości bombki. Wybierz kolory, które pasują do twojego wystroju wnętrza. Po przeciwnej stronie zrób otwory za pomocą lutownicy. Następnie owiń drut ciasno wokół wiadra, aby nadać mu idealnie okrągły kształt. Ostrożnie zdejmij drut z wiadra i zabezpiecz końce za pomocą taśmy klejącej. Powtórz tę czynność z całym drutem. Teraz przetnij drut w jednym miejscu. Nawlekaj bombki na drut, zmieniając kolory. Gdy wszystkie bombki znajdą się na drucie, sklej taśmą oba końce, tak aby drut się nie rozpadł. Następnie owiń go świąteczną girlandą pomiędzy bombkami. Dzięki temu całość nabierze objętości i blasku. Gdy skończysz, przyklej ozdobną kokardę. Dodaj również zawieszkę na górę wieńca. Twoja świąteczna ozdoba jest gotowa. Połóż wieniec na stole jako efektowną dekorację świąteczną. Możesz również zawiesić go na drzwiach, aby powitać gości w świątecznym stylu. Taki wieniec prezentuje się niezwykle elegancko i przyciąga wzrok.